Cześć! Dzisiaj będzie taki odcinek z typu, że białe zdrapki zmieszczą się z jedną czarną, ponieważ jedna z nich to jest czarna owca, taki nietoperek jedyny, a tutaj trzy takie białe duszyczki. Mój wkład to jest dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem złotych. Nie przedłużając, zaczynam drapać. Kocham zimę. Jedną białą duszyczkę. Dziewiątki szukamy ósemki. Trójeczka, piąteczka, szósteczka, siódemeczka, <laughs> jedenasteczka i dwadzieścia osiem. Z osiemdziesiątym szóstym numerem przegrana biała, jedna biała duszyczka. Duszo szczęścia z numerem dziesiątym. dwadzieścia sześć, sześć, czwóreczka, koniczynka, siódema. Dobra, sprawdzamy co tu, a kto tu. Dwójeczka, nie do nas należy, dwadzieścia siedem, również nie do nas należy, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, dziewięć, dwadzieścia dwa, osiem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia. No. No to te dwie zdrapki rzeczywiście się wybieliły od dania wygranej. No dlatego są białe, bo się wybielają od dawania wygranej. A zobaczymy, czy czarna owieczka ma to powiedzenie z numerem dziewiątym. Hmm. Lustro, worek, garnuszek, złoto. Ile fajnych rzeczy, tylko że to skupu ja tylko biorę plik albo siódemkę. Zegarek, klucze, prezent, diament, świnka, pierścionek, torba, podkowa, kufer, bransoleta, ostatni paseczek, dzwonek, róża, kapelusz, sejf i ostatnia szansa, moneta, ale słuchaj, plik to jednak nie moneta. Ja, to, ja monet nie przyjmuję, to z kupu. No i gdzie te kontrolne są właśnie? Czekajcie, a to nie jest przypadkiem wzór? <laughs> Żeby potem nie było niespodzianek różnego typu. Ale no gdzie te kontrolne są? A tutaj, jeju, jeju, jeju. R H. R H. Ja tak propos mam R H plus krew. A B R H plus. No i zobaczymy, czy biała troszeczkę nas poratuje z numerem szesnastym.
czterdzieści dwa, dwadzieścia dziewięć szukamy, trzydzieści osiem, jedenaście, trzydzieści trzy. A dlaczego nie mówię, że szukamy dwóch mega pensji? Ponieważ w białej wersji kolorystycznej nie ma głównej wygranej. No niestety. czternaście, czterdzieści siedem, trzynasteczka, siedemnasteczka, czterdzieści trzy oboczek, piętnasteczka, dziewiątka, ósemka, czterdziestka, trzydzieści dziewięć, no to nadzieja umiera ostatnia, czterdzieści pięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści siedem, trzydzieści cztery, czterdzieści cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, trójka i trzydzieści jeden. Cykie. Co to za gówno? Podsumowanie jest takie, że zdrapki białe się rzeczywiście wybieliły od danej wygranej, zaś Big siódemka, czyli czarna owca, jak to czarna owca musiała być wyrzutkiem, ale tym razem się zgadała z wybielaczami wygranych. Także co? No nie życzyły wybielania się od takich ważnych spraw jak otrzymanie pensji. Także co, trzymajcie się, to pa pa!